Proszę bardzo, poniedziałek, lekko stronniczy, godzina osiemnasta, już ciemno za oknem, myślisz, wejdę pod pierzynę, może spotkam tam dziewczynę, może przytulę ją mocno, może będzie nam gorąco, a tu nie, Włodek i Karol, dwóch facetów patrzących na ciebie z ekranu o osiemnastej.
Czy oni są razem?
Czy oni mieszkają razem? Mm, nie ma takiej...
Hmm, nie wiem, ale zapytam w komentarzu.
O, a!
Będę szczery, powiem ci tak. Byłem dzisiaj na Kwejku. Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Widziałem. Ja chciałem powiedzieć, że to, co wrzucił Włodek, to wrzucił Włodek. Nie.
No, to, to ja. Myślałem, ach, zobaczę, czym żyje młodzież, czym oddycha dzisiejsza młodzież, co, co tam łapkują, co wrzucają, co lajkują.
A! Czy od...
I powiem ci, Karol, taka bieda na Kwejku jest, ale być...
Ale Quake padł chyba. Quake chyba, znaczy on dalej ma na pewno...
No to nikt mi nie powiedział. Coldplay się rozpadł.
No właśnie. I to...
What the fuck?
Ja, ja nie czytałem o tym jeszcze, tylko się dowiedziałem, że...
Ja czytam.
Czytałeś?
Zawiesił się.
No to właśnie, ja też słyszałem, że się zawiesił na trzy lata i pomyślałem, że to wcale nie jest takie złe.
No.
Gdyby się Coldplay skończył nawet po tej płycie, Mloxloto, to wcale nie byłoby takie złe, bo to byłoby dobre dla ich muzyki, jako Coldplay.
Mhm. To ostatni wielki występ na jakieś trzy lata. Pewnie było bu.
No, podejrzewam, że raczej byłoby.
Nie, nie?
I jeszcze zostaje mi ponoć wielki występ sylwestrowy z Jay-Z w Nowym Jorku na Times Square.
E, jedziemy z Karolem.
From Times Square, New York City, with Coldplay and Jay-Z, New Year's Eve concert live on C N N, W N B C and A B C. We're back with Chris Martin from Coldplay. Hi Chris, how are you doing?
Hi, it's great to be here. Woo! Dobra, wystarczy. E,
Witamy na żywo z Nowego Jorku, Piotr Kraśko. Jest impreza sylwestrowa, ludzie jak widać za mną fantastycznie się bawią.
to jest wersja polska?
Tak, yy, mamy tutaj przypadkowego przechodnia amerykańskiego. Hello, how you doing? I tu myślę, how is the concert?
Hi, man. What? Speak up, man. I can't hear you. What? It's Chris Martin over there. What the fuck are you doing? Dance. Dance, mother...
<laughs> Do I look like a bitch?
Dance. <laughs> Musimy powiedzieć jedną ważną rzeczy.
Okej. <laughs> Tak.
Masterchef dał dupy i rzucił wyniki za dnia, kiedy wieczorem miały być.
W niedzielę ponoć o, rano były opublikowane wyniki Masterchef. Ja, znaczy, umówmy się, jakby to kogokolwiek interesowało.
Bo, bo tak. Dokładnie to raz, a dwa, ale muszę zapytać Karola. Cieszysz się, że Basia wygrała, czy jednak...
Basia jednak, tak?
Czy Kinga powinna wygrać?
A, Kinga. Piękne dań.
Dań.
Ile tych dań? No jedno dań.
Dań, ładny dań.
No okej, no.
Oddaj fartucha.
Nie.
Oddaj fartucha.
Cześć, tak nie.
No oddaj fartucha.
Nie zostaję. Nie zostaję.
Oddaj fartucha.
Nie oddam, nie oddam fartucha.
No oddaj. Ochrona! <laughs>
Random fact na dziś przecież, nie?
No.
Policjantom w Indiach państwo płaci za to, żeby zapuszczali wąsy, ponieważ udowodniono, że mężczyzna z wąsami wygląda poważniej, ma lepszy autorytet.
No co ty? Wyglądasz ładnie. O, to ja powiem od razu, jeśli chodzi o coś tam o wąsy może. E, Traffic. Bardzo dobry film Soderbergha. Super, naprawdę bardzo mi się spodobał.
No, ja mówiłem, tak.
Tak mi się spodobał, że żyłem tym filmem. Lekko stronniczy, twoja dzienna dawka absurdów. Jan Kulczyk ma gest, siedemset milionów złotych, by zwierzętom żyło się lepiej. Mówiliśmy o łosiach, mówiliśmy o bobrach, a dzisiaj okazuje się, że dwadzieścia milionów złotych kosztuje wybudowanie takiego wiaduktu, żeby zwierzęta mogły przejść pod autostradą.
Na to stosował.
Nad autostradą.
I to nie jest taki zwykły wiadukt.
Co zrobić?
To pewnie widzieliście, że jeżeli jechaliście kiedyś jakąś lepszą autostradą, są takie wiadukty. Nie, widać, że nie są dla ludzi, bo widać, że tam rosną drzewka, krzewy. Po prostu to jest wiadukt, ale na tym jest też od razu cała ziemia i drzewka i krzewy. I jeden, ta, jeden, jeden taki, jeden taki kosztuje tyle, co kumulacja totolotka, mówiąc starym językiem.
dwadzieścia milionów. A wydali na to siedemset milionów złotych i ani jedno zwierzę nie przeszło tymi wszystkimi przejściami. Ani jedno, bo mieli monitoring, mieli monitoring i sprawdzili ani jedno.
Pomówienie. Kto to sprawdzi, Włodek? Reżim, reżimowe media, które są anty Jan Kulczyk. Reżimowe.
Reżimowe.
Reżymo... Witam. Kobiety do kuchni. Reżimowe media. Reżimowe media uwłaczają godności wspaniałego filantropa polskiego Jana Kulczyka, który jedyne swoje oszczędności wydał siedemset milionów złotych na takie przejścia dla biednych sarenek, łań, bobrów, dziobaków.
Tak, o jeszcze ciekawe. Koszty ochrony środowiska przy budowie drogi sięgają już astronomicznych poziomów. Siatka ogrodzeniowa, przepusty pod drogą dla płazów, gadów, kładki i przejścia, tereny zielone, posadzone szpalery drzew. To jedna czwarta kosztu budowy, czyli jeden przecinek trzy miliarda złotych. Miliarda.
Powtórzę jeszcze raz. Reżimowe artykuły. Skąd to? No oczywiście widać, widać tutaj. No wprost!
Wprost! <laughs>
Reżim! Reżim! Jedno tylko, bo ja widzę dla Jana Kulczyka zajebistą niszę.
I tak to wytnę.
Nie, no dlaczego? Przecież zajebista nisza. Jak mówiliśmy o tych mostach dla łosi i on ma tak dużo kasy, żeby pomagać zwierzętom, to niech wszystkie mosty w kraju podniesie.
No. Niech te rury dla bobrów wybuduje.
A, te... Ale czy bobry nie wyczują, że to jest spisek, że te rury to jednak nie wyrosły tam, tylko ktoś je tam podłożył?
Żeby woda i tak przepływała.
Czy im to nie przeszkadza?
One, one, im jest wszystko jedno. They don't care.
I don't care!
<laughs> To jest tak, że bobry mają wszystko w dupie, bo oni i tak żyją z pieniędzy z tych z reklamy z pasty do zębów.
Who cares? No tak.
Wiesz, ile oni muszą zarabiać na tych reklamach?
Dużo.
Idziesz, jesteś bobrem. Pierwsze, co ci się do głowy nasuwa, to będę aktorem w reklamie pasty do zębów. Pierwsze.
Absurdów nie dość, jak to powiedział Włodek Markowicz, bo Małopolska to jest kraina ludzi inteligentnych, górali, ludzi zaradnych. A Nowy Targ jest, no, epicentrum zagęszczenia szarych komórek w całej Małopolsce.
Mieszkańcy Nowego Targu nazywają się?
Mieszczanami.
Nie, to są Nowotarzanie.
A Nowotarżanie, tak. I tam w Nowym Targu remontowano płytę rynku głównego, więc włożono nową kostkę brukową, żeby burmistrz mógł wnioskować o reelekcję. No, no, no proszę pana, to jest dla mnie szczyt designu. Mies van der Rohe, Foster, Zaha Hadid, Libeskind. Oczywiście, takie nazwiska mi się nasuwają, kiedy widzę nową płytę chodnikową. I na przykład przejścia dla pieszych idą tu, a obniżenia w krawężnikach na przejście dla pieszych idą tu. I na przykład jest przejście dla pieszych, idziesz sobie, idziesz, a tu na środku latarnia.
Proszę, nie ma problemu. A gdyby tak z Nowotarzan odjąć tą kropkę nad Z, to było Nowotarzanie.
Mhm.
<laughs>
Bardzo dużo wycięliśmy materiału po to właśnie, żeby dobrnąć do tego momentu, w którym my, Karol Paciorek, Włodek Markowicz, Włodek Markowicz, Karol Paciorek, mówimy wam, że wy już od dziś, tak, proszę państwa, jesteście, prawda?
Lekko!
Wciąga go coś, stronniczy.
Bo ja chciałem zapytać, czy moglibyśmy od jutrzejszego odcinka dać już świąteczną czołówkę?
Pytasz mnie?
Tak.
Nie.
Dlaczego?
Bo jeszcze nie ma świąt. Nawet nie ma śniegu.
<laughs> Ale jakby jak damy, jak damy szóstego grudnia, to będzie oczywiste, że wtedy możemy dać, a ja chcę wcześniej.
Nie ma problemu, możemy dać siódmego.
A jutro? W jutrzejszym już? To w czwartkowym. No please. Tylko człowiek, który ma serce z kamienia, by mi odmówił teraz.
No dokładnie tak.